Witajcie na kanale ZeptoBox. Dziś dość nietypowo, ale akurat przyszło mi tynkować pomieszczenie i miałem okazję przetestować różne zaprawy tynkarskie, które są gotowe. Zaznaczam od razu, że tutaj nie jestem jakimś fachowcem, po prostu nie mam doświadczenia tam. Może wytynkowałem w życiu z 300-500 metrów kwadratowych powierzchni różnymi zaprawami i teraz akurat udało mi się kupić 3 z nich i czwartej nie, ale tu mam stary worek po izolbecie murarskiej, który porównuję do tej solbetowskiej. One są jakby bardzo podobne w składzie. I po co wam to nagrywam? Bo naprawdę zdziwiłem się, jak różne mogą być zaprawy tynkarskie i jak różnie one będą później wyglądać. Więc zacznijmy od Basic FX, zaprawa tynkarska, to jest bodajże Kreisela. Także KREISEL. KREISEL. I teraz tak wygląda ściana na gotowo tym Kreiselem, tym Basic FX firmy KREISEL. Oczywiście zaznaczam, że to jest kładzione przez laika, tak? Czyli kogoś, kto po swojemu to kładzie. Kładę to segmentami, co widać, to już jest warstwa wyschnięta. Ona się robi prawie taka jasno-szara i prawie że jednolita. Zacieranie jej jest dosyć proste. Miniaturowe pęknięcia się pojawiają, obojętnie czy przy kładzeniu na powierzchnię mokrą czy suchą. Natomiast przy grubszych warstwach kładzionych od razu około 2 cm, no mamy pęknięcia takie troszeczkę mocniejsze. To, co jest fajne w tej zaprawie, że daje się zacierać bez najmniejszego problemu. Można ją rozrobić na bardzo rzadziutko lub bardzo gęsto i w każdym przypadku wszystkie właściwości swoje zachowuje. W przypadku gęstszych oczywiście ciężko jest tutaj wyrównać idealnie, ale samo zacieranie nie powoduje żadnych rys, takich przynajmniej porządnych. I o dziwo wszystko, co spadnie na ziemię, na podłogę, tak, możemy zebrać z powrotem do wiadra i urabiać albo obrzucać dalej. Nie pojawia się nic innego, nic dziwnego.
No, także ta zaprawa u mnie zajęła numer 1 i dlatego jako pierwszą ją prezentuję, gdyż bardzo ładnie można było wyrabiać nawet narożniki. Nie wiem, na ile tu będzie widać. To jest wyrobiony narożnik. Nie jakoś super dokładnie. Chodziło o to, żeby był wstępnie nałożony i bez problemu dawało się dorzucać zaprawę na sam narożnik i dosyć dobrze modelować. Zaprawa SOLBET, zaprawa tynkarska, jest porównywalna z zaprawą tynkarską, tu akurat mam worek od murarski Izolbetu, ale tym razem nie kładłem, tylko kiedyś. To jest produkowane bodajże przez SOLBET Solca. Tak. I ta zaprawa tynkarska, tutaj zobaczcie połączenie. <laughs> To jest jeszcze narożnik wyrabiany basic FX. Można tutaj zobaczyć, że w miarę on wygląda. Widać, że jest dorzucany później, jest jeszcze ciemniejszy, ale on wyjaśnieje później. Natomiast przejście tutaj jest przejście zrobione na tą solbetowską zaprawę tynkarską i ona u mnie jest na drugim miejscu, ale to jest, powtarzam, tylko moja opinia. Dlaczego? Dlatego, że idzie ją bez problemu zacierać, wszystko z nią robić tak samo jak z tą Kreisela basic FX, natomiast o wiele trudniej wyrabia się narożniki. Zaprawa zwyczajnie odpada od narożników, jeżeli próbuje się dotrzeć. To oczywiście jakbym się pobawił, to też bym to zniwelował, ale to żeby wymagało większej zabawy, której nie mam. I te narożniki już robione tym solbetem są zdecydowanie jakby takie no trudniejsze do wyrobienia. Trzeba nakładać kilka warstw, dokładać, dokładać i zacierać, a przy zacieraniu jeszcze te narożniki odpadają, czego się oczywiście nie działo tutaj na tym basic FX. Jeżeli chodzi też o smugi na ścianie, tak jak widzicie, kamera widzę, że to jeszcze bynajmniej tu na wyświetlaczu potęguje i różnice w odcieniach są znaczące, nawet przy już wyschnięciu. Tam, gdzie zacierałem później, tak jak tu na przykład, było zatarte albo łatą po prostu równana reszta, to gdzieś zahaczyłem, to tak zmieniło kolor. Ale to w przypadku, kiedy malujemy, nie ma najmniejszego znaczenia. Zaprawa dosyć fajna. I no tak jak mówię, wyrabianie tych narożników Było dość trudne, już trudniejsze zdecydowanie. I teraz, no tu jest akurat plama z innej zaprawy jeszcze dołożona. Jeżeli chodzi o pękanie, to na suporeksie, taki jak tu jest pod spodem, nie musiałem go nawet moczyć, nic, po prostu nakładałem, więc ten solbetowska zaprawa zdarza się czasami, tak jak tu mogło być po prostu grubiej od razu nałożonej, nałożyłem więcej warstw. A tu jeszcze tak przy okazji jest ogrzewanie ścienne pod spodem. Ta rurka, co tutaj wychodzi, jeszcze na dodatek jest, to tu jest ogrzewanie ścienne pod oknami. Pod oknami jest właśnie to ścienne ogrzewanie. I tu dlatego grubość zaprawy tynkarskiej wynosi około 3 cm, więc no, swoje to ma znaczenie co do pękania. I teraz słuchajcie, rzecz trzecia, czyli coś, co myślałem, że będzie najlepsze i było najdroższe. Aha, przy okazji ceny. Basic FX 8,50 bodajże, albo 8,80 i Solbetowska podobnie, i Izolbetowska podobnie. To są mniej więcej wyrównane ceny. W hurtowni budowlanej, czy tam w sklepie budowlanym, tam gdzie ja kupuję. Tutaj zaprawa atlasowska, akurat kupiłem ją w sklepie budowlanym, gdzie właśnie tylko mieli tę Atlasa. No i powiem szczerze tak, producent na pewno znany, reklam było dużo. Poszukamy zaraz, kto tutaj się podpisał. Atlas Spółka z o.o. Łódź. Więc próbowałem to robić zgodnie z instrukcją, kombinować na swoje sposoby. Oczywiście mój sposób, czyli że dużo więcej wody do zaprawy, to było jedyne coś, co pomagało tą zaprawę wyrabiać. I teraz Wam pokażę ścianę tą zaprawą atlasowską. Jest trochę ciemniej w pomieszczeniu, bo już nie ma. To jest oczywiście cały czas to samo pomieszczenie. I tam mamy zrobione ten Basic FX. O, jak zrobię zbliżenie. Basic FX, tu później IZOLBET, a tu przy okazji jeszcze klimatyzacja jest zamontowana i tutaj Atlas. I zobaczcie teraz różnicę. W Atlasie w żadnym... Aha, w Solbecie można było już podnosić też zaprawę, która spadła, czyli duży odzysk, natomiast zdarzało się, że nie chciało odpaść od packi taki kamyczek, trzeba było je ręcznie wybierać przy zacieraniu, więc to jeszcze taki powrót. Natomiast Atlas, nie wiem, producent tutaj może mieć do mnie pretensje bądź nie, ale to jest moja opinia, pomylił chyba zaprawę tynkarską z klejem. Otóż ta zaprawa jest bardzo klejowa. Ona i konsystencję ma kleju, i przy nakładaniu, i przy próbie zacierania, no po prostu się zwija jak klej. Nie mogłem zrobić nic z tym, żeby Żeby powstawała separacja pomiędzy packą, czekałem dłużej. Jak czekałem dłużej, to znowu było inne. Zobaczcie tam, jak wygląda, jakbym to zupełnie inną zaprawą robił, a tylko robiłem inną konsystencję i kombinowałem, jak to zrobić. No, wyszło to najgorzej, mimo mojej słabej ręki do tynków, wyszło to zdecydowanie gorzej. Natomiast ta zaprawa, zauważyłem, że jest zaprawą najmocniejszą z wszystkich. Bardzo twarda, bardzo dobrze trzymająca się podłoże jak na razie, nie odparzyło się nic tutaj, więc się trzyma. Oczywiście tamte też się na razie nie podparzały i raczej się już nie odparzą. Tamte zaprawy jakby znam, tą basic FX po raz pierwszy robiłem, ale Izolbetu i Solbetu robiłem najczęściej. Więc no niestety, to nie jest ściana, którą można zostawić na pokaz. I tutaj zobaczcie, już dokupiłem kolejne worki. O tu na przykład jak łatą równałem obok, to jest basic FX z powrotem i zobaczcie, jaka jest kolosalna różnica. Nawet tutaj, jeżeli było coś docierane później, to jaka jest kolosalna różnica w strukturze tych tynków. No tutaj wygląda, jakby były wielkie kamienie i w Atlasie w żadnym wypadku nie można było pozbierać z gleby czegokolwiek, co spadło na dół, bo niestety wychodziło no tylko gorzej. Tylko gorzej. Kamienie lepiły się do tynku, nie odpadały od packi ani od tynku. Trzeba było wydłubywać te kamienie. To jest jakaś tam kolejna rzecz. No jak dla mnie tam tym Atlasem jestem najbardziej zawiedziony. No a ten basic FX sobie najlepiej tutaj w tym momencie radził. Można było wyrabiać narożnik nawet wewnętrzny, zewnętrzny. Tak jak mówię, zaznaczam, ja nie jestem fachowcem. Ktoś może się tutaj ze mnie wyśmiać, jakiś sposób układzenia. Ja to kładłem w wolnych chwilach, dlatego są partiami też pionowymi podzielone. No i tak to... O, jeszcze bym się wyłożył. I tak to mniej więcej wygląda. Przy okazji wspomnę tu o klimatyzatorze. Klimatyzator jest monoblokowy, zamontowany. To jest taki, co przechodzi przez ścianę i z drugiej strony jest ta część zewnętrzna. Ten klimatyzator, nie wiem, czy on ma z 20 lat, może więcej. Chodził u mnie bardzo długo w poprzedniej lokalizacji. Przywiozłem go ze sobą i chodzi dalej. Panel jest prosty, trzyma temperaturę, tak jak w tej chwili jest ustawione, jest wystarczające. Tu jest roletka, która się rusza, tu zaciąga powietrze, tu wydmuchuje. Włącza się i tyle, ale zostawiłem Dużo kurzu na tym. No i tu jest oczywiście też filtr. W tej chwili to już dmucha, nie wiem, czy wam nie przeszkadza. Roletka jest tutaj ruchoma. To można zmienić, żeby na górę lub na wprost. No to tak przy okazji. Pobiera to podczas pracy 400 watów. Spokojnie takie pomieszczenie jak jest tutaj na poziomie 39 chyba czy 37 metrów. Tutaj jest około. Więc to pomieszczenie spokojnie sobie tutaj poradzi, żeby schłodzić około 10 stopni mniej względem powietrza zewnętrznego. Tu jest też oczywiście filtr. Polecam takie monobloki Wam. Są bezobsługowe, nic się z nimi nie dzieje. Niestety tylko nawet używanych ciężko jest takie coś kupić. Podejrzewam, że ludziom się nie psuje, dlatego nie sprzedają. Aha, tu jest jeszcze taki przełącznik, żeby troszeczkę zaciągał, tam się otwiera taka mała dziurka, żeby troszeczkę zaciągał powietrza z zewnątrz i działa to na zasadzie wtedy podciśnienia. Ten wentylator, który tu tłoczy podciśnieniowo, zasysa troszeczkę. To jest mała dziurka rzędu 2 na 2 cm, zasysa powietrze z zewnątrz, jeżeli by była taka potrzeba. Tu przy okazji zamontowałem gniazdko, nie wiem, czy to zostawię, czy to zaślepię już, żeby nie było. No, także słuchajcie, <laughs> dzisiejszy program w sumie poszedł o te zaprawy. I przy okazji właśnie, gdybyście też coś amatorsko murowali, to zaprawa murarska właśnie Izolbetu bądź Solbetu. Przetestowane mam. Murarska zaprawa jest tak twarda, że już się nią w żaden sposób nie zetrze. Zaprawa tynkarska jest na tyle fajna, że można jeszcze coś pokombinować, poskrobać, jeśli coś zostanie, jakiś nalot. To tyle w dzisiejszym programie. Komentujcie, bo tak przy okazji właśnie pokazuję Wam pewne rzeczy, które robię. Może to Wam się przyda, może nie. Natomiast możecie też w komentarzach pisać, jakie są Wasze opinie na temat, gdybyście używali tych zapraw. Podsumowując raz jeszcze, zaprawa besic FX bardzo dobrze się nakłada, bardzo dobrze zaciera, można urobić każdą konsystencję i podnosić to, co spadło. Nie będzie żadnych grudek, wszystko będziemy mogli wykorzystać w 100% z powrotem. Podobnie bardzo jest solbetowska, natomiast wyrabianie takich drobnych rzeczy typu narożniki, narożniki zewnętrzne czy wewnętrzne powoduje, że już trzeba zdecydowanie więcej się natrudzić, uważać przy zacieraniu, szczególnie gdy jest grubsza warstwa, bo zwyczajnie się rozwarstwi i odpadnie. Zaprawa tynkarska Atlasa, no to tu już jest zaprawa, według mnie powinna się nazywać zaprawa klejowo-tynkarska, ze względu na to, że Bardzo mocno konsystencja klejowa. Rozrabianie według instrukcji bardzo trudne, czyli 2 litry wody, 2 do 4 litrów wody na cały worek z tym 5-minutowym poczekaniem na przemieszaniem ponownym, to nic nie dawało. To w Basicu i w tamtych można było sobie od razu tynkować i nie zmieniało to ich właściwości znacząco. W tej zaprawie tynkarskiej Atlasa zacieranie bardzo trudne do oszacowania, nieraz trzeba było narzucić i od razu zacierać, nieraz trzeba było chwilkę poczekać, jak się zaczekało za długo, to znowu rysy mocne i w żadnym wypadku w zaprawie atlasowskiej nie można było wykorzystać materiału, który spadł, gdyż robiły się grupki, kamienie, takie zgrupienia większe, które powodowały, że znowu przy zacieraniu był jeszcze większy problem. Dzięki serdeczne za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie kanał ZeptoBoxu. No i tyle. Dzięki serdeczne. Na razie, hej.